Dzień dobry Państwu, Michał Jędryka się kłania. Uwagę wszystkich przyciągnął w tym tygodniu wielki pożar w Bydgoskim Parku Przemysłowo-Technologicznym. Spalił się tam magazyn znanej firmy działającej na rynku opakowań. Akcja strażaków była trudna i tym trudniejsza, że pod wpływem płomieni zawalił się dach. W związku z tym trudno było dotrzeć do wszystkich zarzewi ognia w tej hali i ostatecznie je ugasić. Akcja dogaszania tego pożaru trwała kilka dni. Ale zupełnie na marginesie tej sprawy chciałbym zwrócić uwagę na pewien komentarz, który się przy tym pojawił. Napisał go na Facebooku Jan Rulewski. Ten sam Jan Rulewski, który znany jest z działalności w Solidarności lat osiemdziesiątych. Napisał on tak. Inwentaryzacja pożarowa w parku zwanym umownie technologicznym, rzeczywiście składowo-hurtowym. Z tą inwentaryzacją pożarową to ja nie wiem, czy pan Jan Rulewski nie przestrzelił, ale nie o tym, niech się tym zajmą odpowiednie służby. Natomiast ta charakterystyka Bydgoskiego Parku Przemysłowego wydaje się dość trafna. Tak, ja wiem, że tam są firmy przemysłowe. Ja wiem, że jest Bydgoski Klaster Przemysłowy. Ja wiem, że jest producent autobusów elektrycznych i jeszcze kilka innych podmiotów działających na tym terenie. Ale te przedsiębiorstwa, które wymieniłem, prowadzą produkcję przemysłową raczej dzięki nadzwyczajnemu uporowi i determinacji tworzących je menedżerów i przedsiębiorców, a nie dzięki ułatwieniom, jakie stworzyło im miasto. Bo ono, jak się wydaje, zrobiło stosunkowo niewiele. I właśnie dlatego Jan Rulewski ma sporo racji, nazywając ów park składowo-hurtowym. Ba! Właściwie można nawet tę jego ocenę rozszerzyć nie tylko na ten bydgoski park, ale na stan całej polskiej gospodarki. Bo ona, jeśli wciąż jeszcze utrzymuje jakąś konkurencyjność, to nie dzięki dotacjom unijnym, które zresztą są coraz trudniejsze do pozyskania, notabene staliśmy się już jako kraj płatnikiem netto w Unii Europejskiej, czyli więcej będziemy musieli w tę Unię wkładać, niż z niej otrzymamy, ale produkcja to jest coś więcej, to jest właśnie tworzenie dobra narodowego, a nie tylko magazynowanie go. A nadchodzą czasy ciężkie. Skąd to wiem? Nie z oficjalnych statystyk i prognoz, te nawet są pocieszające. Komisja Europejska prognozuje wzrost realnego P K B Polski na poziomie trzy procent w roku, który się skończył i trzy przecinek sześć procent w roku, który się zaczął, co czyni Polskę jedną z najszybciej rozwijających się gospodarek Unii. Ale jeśli rozmawia się z przedsiębiorcami, to już nie mają oni tak dobrych nastrojów i twierdzą, że wyczuwają nadchodzący kryzys.
Życzmy im właśnie najbardziej i najszczerzej szczęśliwego nowego roku, bo to na barkach przedsiębiorców, a nie urzędników i polityków spoczywa pomyślność Polski. A szczególnie trzeba doceniać tych, którzy wbrew ideologicznym tendencjom potrafią rozwijać produkcję przemysłową, bo to oni są tym creme de la creme naszego P K B. To samo trzeba powiedzieć o rolnikach. Bardzo polecam Państwu poniedziałkowy wywiad z Janem Ardanowskim. Dobrego dnia Państwu życzę.